Toprent wypożyczalnia samochodów Końskie mieści się przy ulicy Fabrycznej pięć w Końskich i oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Druszcz. W ofercie przedsiębiorstwo posiada wiele samochodów różnych marek. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób, również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa.
Działo się we wsi Kazanowie dnia siedemnastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku o godzinie drugiej po południu. Stawił się Antoni Kołba, rolnik zamieszkały we wsi Sierosławicach, lat dwadzieścia trzy mający, w obecności Jana Mietlińskiego, lat trzydzieści dwa i Władysława Kołby, lat trzydzieści dwa mających, we wsi Sierosławicach zamieszkałych i okazał nam dziecię płci męskiej, oświadczając, iż takowe urodzone jest we wsi Sierosławicach dnia szesnastego września bieżącego roku o godzinie jedenastej rano z jego małżonki Agnieszki, ze świadków. Dziecięciu temu na Chrzcie Świętym dziś przez księdza Stanisława Wolskiego, proboszcza miejscowego odbytym, nadane było imię Stefan, a rodzicami jego chrzestnymi byli Piotr Kucharski i Walerian Kołba. Akt ten oświadczającemu świadkom przeczytany i podpisany został. Panie Stefanie, drogi jubilacie, ja chciałbym w imieniu wszystkich mieszkańców miasta, gminy, ale i Sierosławic przekazać najserdeczniejsze życzenia z okazji stu lat. To jest nasza duma, bo e, rzadko się zdarza, żeby mężczyzna dożył stu lat. Kobiety są pod tym względem bardziej chyba uprzywilejowane. A tu w naszych Sierosławicach jest stulatek. Wszystkiego najlepszego. Tu padło, żeby było sto dziesięć. Ja myślę, że niech ZUS zbankrutuje. sto pięćdziesiąt! Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? A kto?
Jubilat.
Jubilat! Brawo!
Życie pana Stefana przypadło na, na ciężkie czasy, bo wiadomo, tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, teraz dwa tysiące dwadzieścia dwa. Yy, przeżył różne sytuacje, przeżył wojnę. Yy, I powiem, że wojna od-, odcisnęła największe piętno na jego pamięci, bo, jest, bo dość długo, do, do zeszłego roku, w większości rozmów, które, które spotykaliśmy się, to często właśnie wspominał wojnę, wspominał o ocalenie, które w czasie wojny doświadczył za przyczyną Matki Bożej. Można by powiedzieć cudu, po-, ponieważ w czasie boju, który właśnie był w Sierosławicach, mama na drugi dzień wysłała go po garczki, które pogubił w polu. Idąc tam po te garczki, żołnierz niemiecki zauważył go i wymierzył, wymierzył w jego kierunku strzelbą i, i, i strzelił w jego kierunku. Dziadziuś z opowiadań mówił, że gdy strzał padł, usłyszał w sercu ponaglenie padnij i padł i przez to został ocalony. Zawdzięczał to opiece Matki Bożej. Kula drasnęła go na prawym ramieniu i przesz-, przeszyła ubranie i, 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 i w, w polu pozostawiła kurz dymu. Dużo jeszcze było sytuacji, w których Pan Bóg, Matka Boża czuwa. I dziadziuś to jest, jest osobą, która dużo się modli, modlitwą, pracą, wyrzeczeniem, często odmówieniem sobie przyjemności. Zawsze pomagał synowi, pomagał nam, wnuczętom w, w ten, przez całe życie, praktycznie w szkole, na studiach i, i pomaga do, do tej pory. Dziadziuś miał jednego syna. No tak, ta, tak właśnie wyszło, ale dziękować Bogu miał czwórkę wnucząt. Jednego wnuka i, i, i trzy wnuczki oraz prawnucząt miał siedmioro prawnucząt.